Mija właśnie pierwsza. O tej porze fakty RMF FM przekazuje Michał Zieliński.
To najtragiczniejsza w skutkach katastrofa kolejowa w Polsce od kilkunastu lat. W zderzeniu pociągów niedaleko Szczekocin zginęło co najmniej 6 osób, podaje wojewoda śląski. Rannych zostało 60 osób, z tego 30 ciężko. Strażacy mają kontakt z ludźmi, którzy są wciąż w wagonach. Na miejscu jest nasz reporter. Ma tam przyjechać również premier i 4 ministrów. Co najmniej 6 osób zginęło w katastrofie kolejowej pod Szczekocinami, podaje wojewoda śląski. Rannych jest 60 osób, połowa z nich jest w ciężkim stanie. Przed 21 zderzyły się pociągi TL Karlac i Przemyśl Warszawa Wschodnia i spółki Przewozy Regionalne Interregio Warszawa Wschodnia Kraków. Akcja ratunkowa strażaków koncentruje się teraz w 3 pierwszych wagonach obu zniszczonych pociągów, gdzie wciąż są jeszcze uwięzieni ludzie. Marcin Buczek jest cały czas na miejscu katastrofy. Marcin, ile osób może jeszcze być w tych pociągach?
Witam. No, na to pytanie w tej chwili nie sposób odpowiedzieć, natomiast tak jak mówiłeś, ta akcja ratownicza cały czas trwa. Jak widzę, strażacy cały czas przeszukują to kłębowisko blachy i pogiętych fragmentów wagonu, zniszczonych dwóch lokomotyw. To w tej chwili wygląda tak, jak by te wagony po zderzeniu wpadły jeden na drugi, a potem spadły z nasypu. Trudno powiedzieć, ile tam jeszcze może być osób. Czy są jeszcze jakieś osoby, które w tym wypadku mogły zginąć. Na razie, tak jak mówiłeś, oficjalna informacja jest taka, że 6 osób w tym wypadku zginęło, ale czy ta liczba się zwiększy? No niestety trudno w tej chwili na to pytanie odpowiedzieć. Na miejscu, tak jak mówiłem, około pół godziny temu są już ratownicy z psami, którzy przeszukują również to miejsce. Tuż obok torów utworzono coś w rodzaju takiego prowizorycznego szpitala. To są takie czerwone namioty, do których wnoszeni są pasażerowie ranni w tym wypadku, ale widziałem też osoby, które wychodziły o własnych siłach, szły tylko podtrzymywane przez strażaków, więc najprawdopodobniej ich stan nie był aż taki zły. Natomiast no, ta akcja cały czas trwa. Trudno powiedzieć, ile jeszcze potrwa, no i czy ta liczba ofiar może się niestety zwiększyć. Z miejsca katastrofy kolejowej pod Szczekocinami Marcin Buczek.
Dwa pociągi z Przemyśla do Warszawy i ze stolicy do Krakowa zderzyły się czołowo na zjeździe z centralnej magistrali kolejowej na zjeździe w stronę Krakowa. W sumie dwie lokomotywy prowadziły 10 wagonów. Trzy, jak słyszeliście, jak mówił nasz reporter, zamieniły się w kłębowisko blachy. Na razie nie wiadomo dlaczego. Chwilę przed 21 znalazły się na jednym torze. Dwa pociągi znalazły się na jednym torze. Kolej nie podaje, ile osób było w sumie w obu składach. Nasze szacunki wskazują, że można przypuszczać, że chodzi o około pół tysiąca ludzi. W studiu RMF FM ponownie Adam Sosnowski. Adam, zbierasz informacje ważne dla bliskich osób poszkodowanych w tej katastrofie. Te osoby pewnie szukają kontaktu z tymi, którzy ucierpieli. Gdzie trafiają ranni? Do których szpitali?
Do północy łącznie do Centrum Urazowego Szpitala Świętej Barbary w Sosnowcu trafiło 5 osób, a 6 kolejnych było w drodze. Inni ranni przewiezieni zostali do Zawiercia. Tam trafiła jedna osoba. Do placówki w Częstochowie trafiło 7 pasażerów.
Do szpitala we Włoszczowie przebywa 8 osób, tam trafiło 8 osób, w Jędrzejowie są 4 osoby, w Dąbrowie Górniczej 1, w Myszkowie 2 i Miechowie 3. W sumie poszkodowanych, jak mówiliśmy, zostało około 60 pasażerów. Ci lżej ranni zostali przewiezieni autobusami do lokalnych pobliskich szkół w okolicach Szczekocin, niedaleko Zawiercia, między innymi do miejscowości Goleniowy.
Jak już informowaliśmy, danych o poszkodowanych można też szukać telefonicznie.
Tak, na rmf24.pl podajemy numer infolinii Śląskiego Centrum Zarządzania Kryzysowego. Podam teraz ten numer, to 32 255 21 95, 32 255 21 95. Numer informacyjny uruchamia też PKP Intercity. Tam także możecie szukać doniesień, informacji o rannych w tej katastrofie 19 757 i 42 19 436.
Tu rozgrywa się dramat.
O akcji ratowniczej specyficznej dla wypadków kolejowych Marek Balawajder rozmawiał z Przemysławem Gułą, ekspertem od ratownictwa.
Panie doktorze, to wypadek masowy, co w takich sytuacjach od razu się robi? Jak wygląda akcja ratunkowa wzorcowa? Jak powinna wyglądać?
Akcja składa się z kilku elementów, czyli mówimy o tym, co robią strażacy i mówimy o tym, co robią ekipy ratownictwa medycznego. Oczywiście policja, która też ma swoją istotną rolę. Natomiast z punktu widzenia każdej służby priorytetem jest ratowanie ludzi, tych, których można uratować. Czyli co? Po prostu po pierwsze ich szukamy, po drugie wykonujemy coś, co nazywamy segregacją medyczną.
Pan widział zdjęcia z tego wypadku, to makabryczny obraz, zmiażdżone wagony.
To znaczy, powiem tak, że z takiego bardziej profesjonalnego punktu widzenia nas nie istnieje coś takiego jak makabryczny obraz. To jest obraz taki jak przy zdarzeniu kolejowym. Chcę przypomnieć, że Piotrków Trybunalski też wyglądał makabrycznie, natomiast no, szczęśliwie w nieszczęściu jednak liczba tych osób poszkodowanych ciężko wcale nie była taka duża, pomimo że energia uderzenia była ogromna. Najważniejsze jest to, co w tym momencie mówią strażacy, czyli że prowadzona jest ewakuacja, że do większości przynajmniej osób udało się dostać i w tym momencie no, priorytetem jest po prostu są działania medyczne, czyli to, co jeszcze raz powiedziałem.
To może potrwać wiele godzin? Pytam o
Dwa elementy. Myślę, że nie ma żadnego powodu, żeby działania medyczne trwały wiele godzin. Zawsze jest ryzyko, że ktoś jest uwięziony.
ratunkowe, żeby wydobyć.
Oczywiście, ktoś jest uwięziony pod wagonem, pod jakimś ciężkim elementem i tutaj to oczywiście czasami będzie trwało wiele godzin, z tym, że znowu doświadczenie Piotrkowa, wielu innych katastrof. Strażacy lekkim sprzętem bardzo często umieją dotrzeć do takiej osoby po to, żeby je stamtąd wydobyć.
Akcja ratunkowa po katastrofie w Szczekocinach koło Zawiercia cały czas trwa. Skupia się teraz na trzech pierwszych wagonach obu zniszczonych pociągów. Jak mówią strażacy, jest kontakt z kilkoma znajdującymi się w nich osobach.
To Adam Sosnowski o akcji ratowniczej. Przypomnę, co najmniej 6 osób zginęło w tej katastrofie kolejowej, katastrofie pod Szczekocinami. 30 osób jest ciężko rannych. W zeszłym roku w kilku katastrofach na torach zginęło w Polsce 11 osób, rok wcześniej 3 osoby, w 2009 jedna. Dzisiejszy wypadek to jeden z najbardziej tragicznych wydarzeń w historii polskiej kolei. Ostatnio 15 lat temu w wypadku pociągu pospiesznego Barbakan zginęło 12 osób, prawie 40 zostało rannych.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.
6 minut po pierwszej. A w RMF FM już teraz Eric Carmen i Hungry Eyes.